Dzisiaj mamy poniedziałek czwartego września. Tak jak widać na załączonym obrazku, rozpoczęliśmy orki pod zasiew ozimin. Orzemy na dwa zestawy. John Deere osiem dwieście i pług Gregoire Besson sześć skip. On ma tam jakieś stare oznaczenie S P Y coś tam. A na dzień dzisiejszy jest sprzedawany pod nazwą Voyager. Kuhn Voyager. To się jeszcze jakoś inaczej nazywa. No i tam brat orze sześć dziewiątką z turem. Też pług czteroskibowy, rok temu zakupiony. Gregoire Besson Rover czterdzieści. Akurat aktualnie tutaj pole jest po pszenżycie orane pod jęczmień. Orka na głębokość około dwudziestu trzech do czterech centymetrów, za głęboko nie orzemy. I tak mi się wydaje, że to może być troszeczkę głębiej. To jest dosyć lekkie pole, piaszczyste. No zdecydowałem się na orkę tutaj, bo jęczmień bezorkowo siać po pszenżycie trochę nie za bardzo. Tutaj rozsypałem przed talerzówką trochę gorczycy z grochem, ale, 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 no słomy było dość sporo po pszenżycie i za wiele nie wzeszło, tak jak widać. No tam po jęczmieniu dalej jest lepiej. Ogólnie tutaj przyjechałem, orałem sam przez chwilę, tak się trochę dłużyło, no we dwóch to pola ubywa. Prawie pięć metrów przy jednym przejeździe mamy. Pole zakamienione. Tutaj ogólnie innymi pługami byłoby ciężko to robić. Czy innymi, no. Że nie, że bez zabezpieczenia na kamienie, tak? I ogólnie pole takie tutaj do lasku tego krótkiego jest w miarę prostokąt. Jest studnia, jest oczko. I tam coraz krócej sklina schodzi aż do narożnika tam, nie? Powiem wam, że u nas w tym roku to normalnie plaga komarów. Nie idzie wysiąść z ciągnika nawet w dzień. Tak jak tutaj z tej, z tych samosiewów wylatują i no nie idzie się opędzić od dziadostwa. Tutaj będziemy to gnieść jeszcze agregatem Unia Grudziądz Mars z drugą. O, widzicie, kurde, dziada? Kabinę chwilę się otworzy, się pcha to. Ale kto to widział, żeby w biały dzień tyle tego było. No, trawy nawet nie idzie skosić jakiejś większej kosiarką żyłkową, bo jak tylko ruszysz tą trawę, to cię chcą zeżreć, dziady.
Cały czas trzeba regulować tą pierwszą skibę. Dobrze, że wziąłem hydrauliczną, bo była za dopłatą i nie żałuję. Trzeba było jeszcze Vario wziąć wtedy. O, zobaczcie ile jest. Tu jeden, drugi, trzeci, tam na błotniku siedzą. Jest tego, kurczę, od groma. Tak staramy się jechać dziewięć i pół, on trochę zawyża tutaj. Wiadomo, poślizg full, no to tak wychodzi lekko ponad dziewięć kilometrów na godzinę. To jest jedenasty bieg, tysiąc osiemset obrotów, nie ma potrzeby więcej. Śmiało jeszcze jedną skibę mógłbym ciągnąć tym ciągnikiem, tak? Do, do niego jutro przyjadą chłopaki z Agro Eco Power i zobaczymy, czy da się coś, jakąś korektę mu zrobić, czy to w ogóle wyda. Starcza, przy talerzówce trochę mu momentami brakuje, o tak jak tutaj pod te górki trzeba redukować. No i także, no mówię, rozpoczęliśmy, dzisiaj pierwszy dzień. O, widzieliście jak ładnie podbiło na kamieniu. I on mija kamienie w dwóch płaszczyznach, czyli tak jak teraz było widać w pionowej, i jeszcze potrafi ten korpus lekko na bok się odchylić. A naprawdę bardzo duże kamienie wyciągałem tym pługiem, o. Że mówię, na tym polu bez zabezpieczenia na kamienie, no nie powalczyłby. Nie wyrobiłby na lemiesze i na śruby. No i zawracamy. Brat na wstecznym, ja w ósemkę. O, tutaj widać, że troszeczkę ten groszek sobie lepiej poradził, wyszedł. Przód i tył. No i lecimy w drugą stronę. To pole ostatni raz było orane może ze trzy lata temu. Temu była pszenica yy, po rzepaku, w bezorce. Pszenica po pszenicy. Tutaj sobie nie mogłem poradzić z tym, z chabrem. Tutaj mam odpornego chabra. Całe pole było niebieskie. Tutaj na górkach. No, zbliżamy się do oczka. Ciekawe, czy nam się to sobie objedziemy.
No i zalety hydraulicznej skiby teraz widać. To można było trochę cofnąć. O. Nie fajnie byłoby tam spaść. I lecimy dalej z tematem. Te kamieni tutaj. No tak wszystkie te kamienie z tego pola do domu zwiózłem, sobie zamek postawił. Ścieżkę mamy. Było dłubane. Tak obrabiamy studnię pługiem. Sobie zajeżdżam ze skosa. O. Ale w miarę to wyszło. Zobaczcie, jaka zmienność glebowa. Tu na dole fajna taka ciemna ziemia, a na górze prześwit, żwir. Tu znowuż glina. Teraz bądź tu mądry i dobierz system uprawy, żeby to kurwa było ok. Się nie da. Mozaika. Nie ma tak jak na Pyrzycach kawałek, chociaż na Pyrzycach też im się trafiają kawałki z piaskami pustyni. Tutaj taka góreczka, dosyć treściwa, trzeba uważać, żeby się nie obalić. Aczkolwiek mamy większe w gospodarstwie też.
I don't want your friends, that shit ain't enough, oh baby. Give me all your ones, no looking love. Cry to myself, 'cause you left me halfway
Uwaga! D J Dominik dorzuca do pieca.
I don't want your friends, that shit ain't enough, oh baby.
Give me all no, no low-key love. Write it to myself, 'cause you left me halfway lazy. Give me all no, no low-key love. I, I, give me all no, I, I, give me all no, no low-key love. It could be simple, but with you we never equal to. But baby, I can take care of myself. 'Cause you know that I'd rather be lonely alone than with you now. I don't wanna like, I'ma love myself, yeah, yeah. No low-key love. I don't want your friends. That shit ain't enough, oh baby. Give me all no, no low-key love. Write it to myself, 'cause you left me halfway lazy. Give me all no, no low-key love. I don't want your friends. That shit ain't enough, oh baby. Give me all no, no low-key love. Write it to myself, 'cause you left me halfway lazy. Give me all no, no low-key love.
Lies a dirty secret, something magical. Magic's in the evening like a unicorn. Do you still believe in something magical? Underneath the rainbow, down beneath the shore, lies a dirty secret, something magical. Magic's in the evening like a unicorn. Do you still believe in something magical? Underneath the rainbow, down beneath the shore, lies a dirty secret, something magical. Magic's in the evening like a unicorn. Do you still believe in something magical? Lies a dirty secret, something magical. Magic's in the evening like a unicorn. Do you still believe in something magical? Underneath the rainbow, down beneath the shore, lies a dirty secret, something magical. Magic's in the evening like a unicorn. Do you still believe in something magical? Underneath the rainbow, down beneath the shore, lies a dirty secret, something magical. Underneath, underneath the shore, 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 shore. Do you still believe in something magical?
Gramy najlepsze klubowe hity.
Ona choć nie pracowała w T V, chciałaby wejść na antenę. Niektórzy tu na zdjęciu ze mną chcą zrobić karierę. Nie najesz się tu nigdy swojej masz strony, baby. Z dala od ludzi, którzy myślą, jak mają interes. Nie będę dobrym był bohaterem. Mój szeroki krok, jak dwa tysiące siedem, liczy się tylko flow, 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 flow.
Do tańca zapraszam, pa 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 pa. Moja klamka nabita, pa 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 pa. Do tańca zapraszam, pa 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 pa. Moja klamka nabita, pa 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 pa. Do tańca zapraszam, pa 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 pa. Moja klamka nabita, pa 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 pa. Do tańca zapraszam, pa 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 pa. Moja klamka nabita, pa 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 pa.
Teraz się spełnia mój sen. Pieniądze nie są zmartwieniem, a ty życzyłeś mi źle.
Teraz słyszysz mój śmiech. Dobry sen to podstawa. Pod łóżkiem temat, pod poduszką klamka. Proszę panie do tańca, tam macie rurę, ja na loży siadam.
Kiedyś nic do stracenia, dzisiaj mam po co żyć. Ciągle spełniam marzenia, nie śpię, bo gonię sny.
Do tańca. Nabita.
Come join this trip. Have you ever seen a world like this?
No shade, just sand. Turn the stormy as a view across the land.
We're pyramids.
I know Egypt.
One oh oh one night, Arabian Nights, it's a journey of a lifetime. One oh oh one night, Arabian Nights, get ready for a magic one oh oh one night, Arabian Nights, it's a journey of a lifetime. One oh oh one night, Arabian Nights, get ready for a magic.
We fly through flames, hear the creatures calling out your name.
We have no fear, fight the demons, make them disappear. Heroes,
Vagabonds, Of secrets and love mystery opens to me. One oh oh one night, Arabian nights, it's a journey of a lifetime. One oh oh one night, Arabian nights, it's a journey of a lifetime. One oh oh one night, Arabian nights, get ready for a magical one oh oh one night, Arabian nights, it's a journey of a lifetime. One oh oh one night, Arabian nights, get ready for
I don't know what you've been told, but time is running out. I need to take it slow. I'm stepping to you toe to toe. I should be scared, honey, man.
Witam wszystkich dzisiaj. Dzisiaj taka akcja, że talerzujemy wysiane rozsiewaczem poplony. Jak tu można zaobserwować, o, groszek, gorczyca, o. Akurat popadał deszcz i mieszamy to talerzówkami. Się chyba łożysko kończy. No, chyba tak. E, chyba jednak kamyczek gdzieś tam musiał podleć, dlatego tak kwiczało. On teraz przestało. Tak wygląda po rozsypaniu, a tak wygląda po wymieszaniu z glebą, także coś tu z tego może będzie. Tu akurat po jęczmieniu, tam po pszenicy, tutaj jest poplon robiony pod buraka. Jeden jeździ na nawigacji i zostawia tyle, co starcza dla drugiego. Był pomysł, żeby groch rozsiać rozsiewaczem i horszem to zasiać, ale szkoda siewnika, a groch znowuż do horsza by trzeba było przepuścić przez wialnię. To też dodatkowa robota, tak to siew rzutowy. I tak pod pług to będzie szło, i tak będzie szło pod pług, także zobaczymy, co z tego wyjdzie. No i taki, w taki sposób dzisiaj zasiane zostało sześć, szesnaście, to jest dwadzieścia dwa, tu piętnaście, prawie, prawie czterdzieści hektarów. Od godziny czternastej. Aktualnie mamy dwudziestą. Horszem tego na pewno bym nie zasiał w tak szybkim czasie. Ścieżkę złapał.